Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejny odcinek z Among Us. Zapraszam oczywiście na początek do lajkowania, subowania oraz wbijania na Twitch TV, jak link w opisie, polecam serdecznie z tym szeryfem. No to lećmy w takim razie robić sobie standardowo taski, lecimy do laboratorium i zobaczymy, co tam ciekawego. Zaryzykujemy dzisiaj, pójdziemy na te komsy i zobaczymy, czy ktoś będzie próbował zabić na tych komsach. Jeśli oczywiście włączą komsy, to druga sprawa. Lecimy na te komsy, zobaczymy, czy ktoś będzie próbował zabić. Jeśli ktoś będzie próbował zabić, to po prostu od razu zabijamy tą osobę. I jest 1 za 1. Dobra, sprawdźmy, czy ktoś się skanuje. Gremlin chce się zeskanować? Nie skanujesz się. No nieźle, Gremlin, taki jesteś właśnie. Gremlin się nie chce zeskanować i patrzę, jak się skanuje, to aż prosi się, żebym go walnął. Aha, są komsy. Oj, ktoś od razu naprawił. Chyba mamy inżyniera jakiegoś. Ciekawe, ciekawe. Oj, ten Shazzy. Oj, trochę się cykam. Jest z tym Shazim. Tak dziwnie się zachowuje. Ja już wykrywam podejrzane ruchy. Gremlin cały czas, kurde, tak niedaleko mnie się trzyma. Fixa, klapek w porządku. Ajajaj, ten klapek tutaj. Nie, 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 nie ma szans, że wbiegnę z klapkiem do jakiegoś pomieszczenia. Klapek lubi mnie zabijać w pierwszej rundzie. Robimy pobieranie. No dobra. Jako szeryf trzeba być ostrożnym. A nawet bardzo ostrożnym. Dobra, lećmy sobie tutaj. Didiri zginął. Witam. Co to za zgłoszenie na kompsach?
Bo prawdopodobnie wiem, kto to zabił.
No to kto to zabił?
Osoba wybiegała z O2 i była tylko tam jedna osoba, reszta była z prawej strony, to się możecie potwierdzić.
Mhm. No to ja byłem w O2, Didiriego
Albo na środku.
Shazzy był
widziałem wcześniej w O2, Klapek był w O2.
Teraz?
Nie, no Klapek wrócił
No tak w przeciągu 10 sekund.
Kill ma 4
chyba do O2.
No.
sekundy, 4 sekundy jakoś ma kill.
No, w przeciągu 10 sekund, no.
Klapek bardzo podejrzane ruchy robi ogólnie, no tak to chciałbym. Tak jak ja wbiegłem do komsów, tak Klapek od razu wbiegł do komsów, tak dlatego od razu wybiegłem z tych komsów, po czym po chwili Klapek wybiegł, wrócił do O2.
No może zapomniał czegoś, no.
No 2 jest kill.
Może zgubił coś on.
4 sekundy ma.
No to na pewno Klapek tam był, nie wiem, kto poza tym jeszcze. Kogoś chyba widziałem, Wixa na pewno była w Ponsach chyba, no byłem na
Ty też chyba byłeś, Eybi, no nie? W takim razie.
Byłam we Ponsach, poszłam do office'a zrobić
drzewku zrobiłem.
Eybi się generalnie skanował.
Czekaj,
buteleczkę.
No skanowałem się też, to druga sprawa.
nie żeby coś, ale w takim razie zgłoszenie Nai nie ma sensu, bo powiedział, że jedna osoba tylko była w O2 i
No.
No w ostatnich 4
reszta po prawej stronie.
A tam było 20.
sekundach. W
<laughs>
No druga sprawa też, że wydaje mi się, że Naja też mógł zabić po
ostatnich 4 sekundach, nie?
To mógł być bait po
prostu.
Mógł być bait,
prostu.
Mógłby
Jest, 4 sekundy ma.
Mógł być bait, no.
A skąd wiesz, że ma 4?
Miałem, no bo kurde miałem powiadomienie.
Aha, czy właśnie się zdradziłeś z roli?
No, wygodnie, wygodnie.
No wygodnie się zdradzać z roli.
Może tak, może nie.
<laughs>
No, osoba teraz
Ale wiesz, jako
Tego z
wybiegła z O2 od dołu i to był killer, nie?
amnezjak dostajesz
Jeśli byłeś amnezjakiem, to możesz się przyznać.
moich informacji,
No byłem.
Aha, no.
ja mogę tylko tyle powiedzieć, że kill padł w przeciągu, to znaczy mógł paść pierwszej albo w ostatniej, w przeciągu 10 sekund.
Kurde, to niech zamknie okna.
<laughs> No, kurde, te babcie to jednak miały rację, że te przeciągi to są zabójcze.
W ciągu 10 sekund, no dobra. <laughs>
No.
No to jakby jak mówię, że ty byłeś, Klapek był, ty wybiegłeś już jakiś czas temu, tak?
No, ja byłem, Klapek.
Stawiałeś klapka w środku?
No, Klapek chyba wbiegał, nie jestem w 100% przekonany.
Shazzy i Vexi nie mogli zabić.
A ktoś tam był ogólnie.
Kto siebie widział w ostatnich 4 sekundach, to nie zabili.
No wiem, że Dediri spojrzał na mnie, jak poszedłem na drzewko, ale dalej już nie wiem, co się z nim wydarzyło.
O. O, The Deer, to ty na mnie spojrzałeś.
Dediri tak, spojrzał na mnie i wydaje mi się, że to Naja zabił, ale to z czego? Jeszcze Klapek może być, no.
Moim zdaniem też.
O!
Halo, ja tu byłem, czemu trzy głosy na mnie?
<laughs> A, no, każdy się tak tłumaczy
<laughs> Tak, dobra.
Bo
awkiem.
Klapek następnej rundy.
szukasz szczęścia,
Dobra, czyli
taktyka na
TP.
Klapek jest, no.
awka?
To niezły Klapek awk. Dobra, naprawmy te komsy. Super, udało się. Lećmy do komunikacji, superancko. Robimy cyk. Robimy sobie uploadzik. Zobaczymy. Ale spora szansa na to, że właśnie Klapek jest tłumaczący się tym, że poszedł awka. <laughs> Dobra, idźmy do elektryka. A poczekać na kolejne komsy. Najlepsze tłumaczenie na awka. Można powiedzieć, że moje ulubione. Jak spotkam Klapkę, to go po prostu walnę. Ale nie będę specjalnie za nim biegał. Nie chce mi się. Vexi. Ktoś zginął? Nie, wszyscy żyją. Doran. O, Klapek. Kurde, niby robi kable. Kurde, dobrze fejkuje. Aż na chwilę się zatrzymałem. Tak zaczął fejkować, że się zatrzymałem na chwilę. Może jednak Naja. Kurde, kusi. O, zginął. Okej.
Libi, chodź, bo ja się boję.
Jak zginął Gremlin, to nie mógł tego zrobić na pewno Klapek ani Naja. Ciekawe, ciekawe. Ja bym spojrzał admina, czy przypadkiem Naja się nie przewentował.
Kurwa.
Ha! A, nie ma! <laughs>
O
Okej.
Co się stało?
kurde. Się podziało.
Wydaje mi się, że chcieli dubla zrobić.
Jeszcze jest Nondoran tam, jest Shazzy.
Nie, nie. Dobra, ja wiem, co się stało.
I zabiłem Rufixa, który zabił Wixa na moich oczach.
A.
Więc zostaje albo Nondoran, albo Shazzy. Nie mam pojęcia, czemu on tam zabił. Ale ogólnie...
Ale kto?
No, Rufix.
Może double miał pójść.
No właśnie wydaje mi się, że jakiś double, mówię wam.
A jakiś warlock czy coś?
Nondoran i Shazzy by jeszcze tam byli oprócz mnie.
No, ale to Shazzy by zgłaszał
Warlock
Nie wiem.
wtedy.
czy coś?
Właśnie to mógł być Warlock, to po pierwsze, po drugie, mogli być też lowersi po
Raczej nie, raczej trzech osób by nie próbował.
Shazzy by tego nie zgłaszał, Nondoran musiał to być.
prostu jacyś. Ale ja od dołu wbiegłem dopiero od admina, ja wybiegłem, w adminie widziałem, że były 4 osoby w ofisie.
No. No dobra, ale on cię widział, jeśli jest tobą impostorem. Mi się...
Ale kto?
Rufix.
Ale ja nie wiem, czemu Rufix zabił.
No, <laughs> ja też nie wiem, no.
Naprawdę.
Ale jedyne, co tutaj przychodzi mi na myśl, to to, że chciał jakiegoś double killa zrobić.
Ale
A pamiętamy, że Klapek jeszcze jest.
on mógł po prostu być tym.
Tylko double killa na 5 osób, to nie wiem, czy to jest dobry double kill. <laughs>
Nie, on mógł po prostu Warlockiem zabić wiele osób. Nie wiem, jak to się stało, bo jakiś super wleciał po prostu i zabił przy...
No nie, bo Shaziego też by zabił.
Nie wiem.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak się to stało. Moja perspektywa jest taka.
Możemy jeszcze pamiętać, że Klapek jest Ultrasus za poprzednią, nie?
Ja siedzę se w adminie.
No ale ty też jesteś sus za poprzednią.
No właśnie chciałem to powiedzieć, Naja.
<laughs> No.
No i tak.
No ja Naję teraz
Tak nie jest.
No teraz na pewno Gremlina na pewno nie zabił ani Naja, ani Klapek, no.
minąłem w górnej dekontaminacji.
A, no
Chyba że
Siedziałem se w
to...
Naja jest warlockiem.
adminie, wychodzę z admina i widzę, jak eybi i Shazzy stoją przy dwóch ciałach.
Kurde, z dekontaminacji to zrobiłem, wow.
No mówię, no zabiłem Rufixa, który zabił Wixę.
Nawet nie widziałem, jak one opadały, po prostu... No okej, ale to bez sensu, żebym, nie wiem, Rufix musiał zarąbać coś, bo... No, przy 5 osobach byśmy nie robili double killa, poza tym... What the fuck?
No właśnie, no ja nie wiem co Rufix zrobił ogólnie, ale przy tym killu byłem ja, Shazzy i Nondoran, więc no ogólnie na wszystkich
Albo...
Ja nie wiem.
oprócz mnie bym uważał, bo ja jestem dobry.
No to Nondoran.
<laughs>
Nie zabiłem.
No wiemy, że nie zabiłeś.
No nie zabiłeś, no ale no...
No ale...
Shazzy jakby był zły, to raczej by nie zgłaszał tego od razu.
O, nie mogę.
Wow.
Bo to by było bez sensu, żeby Shazzy to zgłosił, kiedy chciałby zabić.
Nie mam pojęcia, co się tam stało.
Trochę nie kumam. Co robił Rufix? Było tak dziwne, tak głupie. Rufix to ogólnie lubi takie głupoty robić. Zabicie przy 5 osobach, check. <laughs> Nie wiem, naprawdę. Klapek tam siedzi. A za tym. To ciekawe. Co to robi Klapek? W porządku.
Wcale go nie było widać.
Wcale. Oho, co tu się... Aż trzy osoby?
Nie mam pojęcia, ciało koło laba.
To Vexi.
Jeden z was.
Razie, nie? Bo Klapek Stał i nic nie robił.
Koło laba? No chyba, że Klapek się przewentował.
Nie, stałem.
Nie, no to Vexi musi być, no.
Że mnie nie zabili.
Nie, no. No bo może na baita trafiłeś. Albo po prostu stwierdziłeś, że trzy osoby zajebałeś, to dobra, to już odpuścisz. <laughs> Dobra, no bo ja znaję byłem całą rundę teraz. Bardzo szybko padły te trzy kile.
No ja nie wiem, co powiedzieć.
No, ja też nie wiem, Vexi. Głosuję na ciebie.
Ale jak mnie wygłosujecie, no to koniec gry, bo jest jeszcze neutralka.
<laughs> No,
to Klapek jest jesterem w takim razie i nic nie mówił specjalnie, nie?
Jestem jesterem, po prostu mówię, że ludzie AF.
Dobra, używam prosecuta na Vexiego. Yeah.
Oj, mogłeś już oszczędzić sobie tego prosecuta.
Nie żeby coś, ale Rufix po prostu tam zabił i tyle.
Co?
Ja byłam snitchem po prostu.
No ja musiałem Wixa zajebać, bo miała 7 tasków, no.
I tam nie było większej...
A Vexi się
jak to się stało, że ty miałeś już cooldown?
Wow.
Ja byłem glitchem, ale to
no bo on jest underdogiem, on ma mniejszy cooldown teraz. Jak zginął jeden impostor.
Już dwie role.
Ale ja nie wiem, Rufix zabija przy 5 osobach. No po prostu, nie wiem, losowo.
No co miałem zrobić?
Rufix, ale timingowo mogłeś od razu biec do laba.
Rufix,
No dobra, wiesz, zawsze mogłeś po prostu w chuja lecieć, że Wixa nie jest, że Wixa nie jest wcale snitchem.
Bo ja go domknąłem od strony dolnego, a ty od górnego miałeś specimena.
Tak, ale oni razem latali cały czas.
Gdzie tylko
Vexi, szkoda, że mnie zabiłeś, bo
A Vexi dopiero w ostatniej rundzie zaczął zabijać, więc kurwa musiałem coś zrobić, żeby nie skończyła tych tasków.
Dobra, startuję.
Mniejszy cooldown niestety Vexi.
Dobra.
Ajajaj.
No i akurat trafiłeś na szeryfa.
Ja miałem zwiększony cooldown, wiesz, to po pierwsze.
No cóż. Ja wiedziałem, że ja przypłacę to życiem. W jakikolwiek sposób.
Ale dobrze wyszło wam.
Dobra. Ja wiem, czy dobrze wyszło.
No dobrze wyszło.
A, że nam, no tak, tak, no to prawda.
Wywaliliście jakby jeden za jeden, no.
Witaj Anna, hejeczka. Lećmy tutaj od razu. PNRR, okej, w porządku. Całkiem spoko. Tylko mam underdoga, to jest problem. Nie możemy tutaj zabić, nie ma szans. No i klasa. Dobra, zróbmy kartę. O gremlinie, prosta sprawa. Dobra, robimy tutaj kabelki. Pięknie, tutaj teraz robimy. Dałoby się znaleźć teraz, kurczę, właśnie z powrotem kolegę impostora. Może do mnie przyjdzie? No to liczę. Jutro jakie gierki? SCP i Texas tylko.
Jeszcze te kable zrobimy. Dobra. Witam.
Hejka.
Hejka.
Witam.
Proszę sprawdzić.
Witaj.
Ja jestem ciekaw jednej rzeczy.
Niestety tu nie mamy dokładnie, nie mamy witalsów.
A!
O!
No nie, no głupoty to są jakieś.
Ale ja bym się tym nie sugerował. No.
Głupoty to są.
Nie sugerujmy się.
Ej, chłopaki.
Na to, że wyrzucimy jednego impostora, więc ja bym zaryzykował.
Ej, chłopaki, to jest, co to jest za imp w nawiasie?
Ja chyba mam drugiego albo Jestera.
O, to nie.
ja bym bardzo
Nie no, jestem tylko latającym impem. No.
Nie.
Przestańcie, nie róbcie mi krzywdy, jestem dobry, naprawdę.
A nie będziesz zabijał?
Mówię, ja bym po prostu Eybiego na susa.
Ale jestem No nie mogę zabijać nawet, no jestem pozytywny, ten orakel jest do dupy.
Na susie miał.
Dobra. No
ale ja mówię, ja bym nie wyrzucał Eybiego, tylko w razie czego susa na Eybiego miał. Bo to...
No kurde, jest tak często to podaje błędne informacje i wy chcecie mnie wyrzucić?
Ma rację za że było. No ja nie chcę cię wyrzucić.
80% szans, że jesteś impostorem.
No ale dobra, ale jest tak często pokazuje impostora jako crewmate'a albo crewmate'a jako impostora, że to jest bez sensu.
Zgłosiłem przycisk właśnie dlatego, bo na tej mapie nie ma witalsów, nie jesteśmy w stanie sprawdzić, a i mamy czyściciela.
80% tego kraju wierzy we wróżki, AB, naprawdę. Weź.
Mamy czyściciela ciał, Janitora.
Ja skipnąłem.
Nic nie zrobiłem w tej rundzie, kurde. Zrobiłem taski, pobiegłem do admina, zrobiłem taska, pobiegłem do elektryka, skończyłem w elektryku, robiąc drugiego taska.
Skipnijcie to.
No kurde, no.
A ktoś w ogóle widział Gremlina albo osoby trzymające się razem? Kto jest?
Dobra, wiesz co, Rage jest zbyt mały.
Ja chodziłem z Gremlinem i sam go zabiłem i schowałem, tak.
No ale musiałeś z nim chodzić, skoro jakby dał ci tego orakla.
No nie dał mi tego orakla, to losowo pokazuje.
Nie, tego, kogo sprawdza.
on dał ci orakla. Tego, kogo sprawdza. On dał ci orakla, więc musiałeś z nim chodzić.
No dobra, ale on orakla może na początku rundy dać.
No to może go dać na początku rundy. Możliwe, że był w O2 albo był w nawigacji, kiedy ja byłem.
Osób staliśmy,
No właśnie, O2 było tyle osób. Tak samo w nawigacji było tyle osób i kurde, no mógł wtedy mnie po prostu oznaczyć.
Ale czekaj, bo ja od początku meetingu chcę się spytać Nai, czemu on stoi na kamerach, jakby nie stojąc na kamerach.
Bo jest jesterem.
Czemu on z wyłączonymi kamerami stoi?
Ciągle się paliły, co ty pierdolisz? Ciągle się paliły.
On jest
Świeciły się. Świeciły się.
Nie, on stał na kamerach i spojrzał.
No jak podbiegłeś do mnie, to jest zgasiłem.
I one się świeciły wcześniej, bo widziałem.
Tak, no.
No dobra, przez chwilę tak.
Teraz postaram się nie zabijać. Ale na pewno wszystkie kurde szeryfy, weterany, sprawdzacze. Wszyscy będą na mnie iść. Dobra. Nie, no kurde, jaki pech po prostu. No jaki pech trzeba mieć w życiu. Tak smutne. Dobra. Idziemy sobie w trójkę. Naprawione.
O, ciało jest, już wam mówię, jest w Lower Engine.
Lexi był w elektryku wcześniej.
Skąd dobiegłeś? Klapek?
Ja?
No.
Właśnie z tego, z komunikacji. Z korytarza komunikacji.
Dobra.
Tytuł na odcinek, to wywaliłem się kurde przez Orakla, no.
A kto stał ze mną w adminie?
Zostałem wyjebany przez Orakla.
Eybi już nie jest impostorem.
No widzicie, no właśnie.
Nie, Eybi dalej jest impostorem.
Nie jestem impostorem, przecież biegłem z wami do kompsów! Jak mogłem zajebać?
Nie, no,
Nie, no Eybi akurat tego nie zabił.
Zostawcie Eybiego.
Bo szedłem do elektryka zrobić kolejne taski, jakie mi zostały w tym elektryku.
No bo w komsach stał.
Wiadomo.
Ze mną i z kim? I z kim jeszcze
Biegłem z elektryka, kurde, do kompsów.
A to ze mną.
Do elektryka do kompsów i kurde, biegłem z dwoma osobami. Jak miałem zabić?
Nie mówię, że zabiłeś, mówię, że jesteś
No nie jestem impostorem, no kurde, robiłem dwa ostatnie taski, które mi zostały w elektryku i jeszcze mam teraz upload w adminie do zrobienia.
Nie, zostawcie tego Eybiego, nie.
I muszę zrobić paliwo i tyle.
No.
A, jeszcze odkliknąć z tego, z elektryka.
Kto tam te komsy poszedł robić?
O, Artur się wywalił.
Kto tam te komsy poszedł robić?
No ja poszedłem robić, był tam jeszcze z tego co kojarzę Naja, był też Nondoran chyba.
Poszedłem robić.
Dobiegałem, bo
Ja robiłem komsy.
Rufix robił, no, bo on biegł ze mną.
Z dwoma osobami.
I ktoś jeszcze biegł ze mną, kto biegł ze mną? Naja i Rufix?
No ja dobiegłem z tobą i chyba z Rufixem jako pierwsi.
No właśnie chyba my w trójkę biegliśmy.
Tak, widziałem, że trójka biegła.
No.
A widzieliście klapka tam?
No, to właśnie klapka nie kojarzę, ale no.
Jak
W sensie, no przebiegałem koło waszej trójki i szłem w stronę tego, w stronę Storage'a.
Możliwe.
Zginę, nie zapomnijcie, że AB jest impostorem.
O, nie mogę, nie jestem impostorem, zostaw mnie w spokoju.
Już nie jest.
Niekoniecznie.
Tak.
Ale co, bo ja nie wiem, a skąd wiesz, no właśnie, że AB impostorem
Dlaczego jestem impostorem, no?
Mam swoje źródła.
Mam swoje źródła, zajebiście.
No dobra. To ja mam źródło, że to Nondoran jednak.
Dobra, to na razie skipnijmy i obserwujmy, co się dzieje z Eibim.
No przecież nic nie robię, no.
Uważajcie na niego.
Moje źródła donoszą, że to Nondoran.
<laughs> Nic w tej grze nie zrobiłem.
Ej,
Jestem najbardziej podejrzany, bo kurde Gremlin zginął, który mnie oznaczył, no. I to jeszcze źle. Dobra, lećmy do tego admina. Nawet nie pobiegnę. Dobra. Tak jak powiedziałem, te taski 3, to takie 3 taski zrobimy, czyli oczywiście na początek uploadzik, potem paliwko i przy okazji po drodze odklikniemy sobie tego noda. No musi zabijać Naja po prostu, no i tyle. I Naja. Bo ja bym chciał naprawdę się wyklirować. Dobra, pobiegnijmy do tych komsów, naprawmy je. Okej.
No boję się zabijać, nie chcę zabijać. Idźmy odkliknąć sobie na uda. Dobra. No niestety Naja, no ty musisz zabijać sam. Oho. Jeszcze tego brakowało. Dobra, trzeba będzie walnąć. Dobra. Ja nie będę tam podchodził po prostu. Kończył taski, dobrze. Ej, mam nadzieję, że go zabił, chyba go zabił. Nie, nie zabił. <laughs> Wow, zabrał snitcha!
Eybi jest impostorem.
Brawo! Kiedy się skapnąłeś?
Nie jestem impostorem, zostaw mnie! Ja pierdzie- Zabrał snitcha.
Dobra, to Eybi i Naja! Byłem tym, amnezjakiem, Klapek był snitchem, zrobił wszystkie taski, wziąłem sobie snitcha od Klapka. Eybi i Naja.
Oj, oj.
Wow.
Co ty gadasz za głupoty w ogóle?
Niemożliwe.
No.
Eybi jest impostorem, co wy gadacie?
Ja pierdolę.
Dobra, ale pierwszego Naja bardziej podejrzany.
Nic nie zrobiłem, zostawcie mnie!
Naja bardziej podejrzany.
Tak, Naja bardziej podejrzany.
Nic nie zrobiłem, zostawcie mnie.
O.
O,
A, czyli świetnie mamy
Doomsayer jest jeszcze. Ajajaj, no i dupa.
Ajajaj.
No jaki pech, kurde, że trafił się snitch jeszcze amnezja, który wziął snitcha i zgłosił ciało i od razu zgłosił impostorów, no.
Ale wiesz co, Eybi?
A, Dziadu.
No.
Nie rozumiem.
Ja ci na pewno prześlę klipa, ale to mniej więcej wyglądało tak. A, damy mu orakl, żeby nie został wygłosowany. I w tym momencie Eybi ciach.
No, ale też w ogóle ja byłem imitatorem, podniosłem dwa razy tego orakla, sprawdziłem i Eybi zawsze mi wyskakiwał.
No ale naprawdę ty tym oraklem myślisz, że jesteś w 100% przekonany, że kurde jestem zdrajcą?
Nie,
Wow.
Eybi, bo to ty tylko tobie nie działa, ty nie umiesz używać oraklu.
Ja dalej przypominam o tym, że 3 razy mi pokazało Gremlina <laughs> w moim przekonaniu.
Nie wiem, czemu on cię
Wixy jeszcze nie ma.
A, już idę.
Warto wygłosować, jakbym był jesterem, to byś się przejechał.
Czy ty możesz zacząć biegać z ludźmi, żeby ich zarażać moim pestilensem? Albo żeby siebie zarazić? No dwie rundy go szukałem. Już miałem wszystkich oprócz niego.
Nie tym razem. Dobra. Imitator. No dobra. No po prostu taki pech. No nie, no moje kurde życie, po prostu moje granie. Be like. Amnezjak biorący szeryfa. Nie szeryfa, snitcha. I to przy zrobionych wszystkich taskach. To jest przykre.
<laughs> O, moje granie w Amonga be like. W pierwszej rundzie od razu, że jestem impostorem. Ej. No dramat, dramat widzowie. Gremlin tutaj biegnie, w porządku. Tutaj zróbmy sobie jeszcze. Dobra. Jak szybko zginę? To z Luną, no gra w Texas.
O, klapek przy stole.
Klapek przy stole? Kurde.
Ja
Zabić klapka, kiedy jadł. W jakim stole?
Pierdolę.
Gdzie mnie zostawiłeś? No nie, no przestań!
Nie.
No, myślę, że chodzi o admina.
Nie.
Shazzy i Wixa są czyści z tego killa.
Tak.
<laughs> Przestań, Gremlin!
Możemy się potwierdzić.
Nie no, ja myślałem, że chodziło o ten stół, wiesz, adminowski.
No nie, no.
Zostawiałem w adminie dosłownie ile? Z 5-6 sekund.
Druga sprawa, że nawet nie podszedłem do tego stołu. Bo robiłem upload. Aj.
Gdzie są jeszcze stoły?
No ogólnie no to zbiegał też Gremlin, no to ja też mogę powiedzieć, że Gremlin zbiegał jakby, ale nie wiem czy z admina, czy z kafeterii.
No to albo ty, albo Gremlin, tak?
Co?
Nie no, z admina. Ja zbiegłem z admina i on został...
Nie, nie albo ja, albo Gremlin, po prostu mówię, że zbiegał.
robił Albo, nie wiem, co tam są, albo kabelki, albo tego, albo...
Tam były kabelki.
Bo mi się wydawało, że albo kabelki, albo do upload. Bo tam mniej więcej stał.
Nie, no to jest, to są kable w storage'u na górze.
Mhm.
Potem biegłem do storage'u.
Na Jarufix, gdzie wy byliście?
A że do tego, do admina.
A nie, ja mówię o adminowskim.
A, no to tam są też kable, no.
No.
No dobra, tak poza tym to nie wiem.
No bo stałem pół rundy w elektryku i mnie widzieli.
Kto cię widział?
No stał.
Ale pół rundy, no. Mogłeś zwentować zawsze.
Cztery taski tam miałem. Cztery taski.
Nie, raczej Naja nie zabił tego killa.
No dobra, ja bym to póki co skipnął, ale miejmy na uwadze, że mamy tego, janitora. Znowu.
Nie, no Doron wyszedł.
Wiecie, że
A, wyszedł? A.
Tak, on wyszedł wcześniej.
No to nie mamy janitora.
Nie, może być zawsze.
Może być, ale no Nandora
No ale jeszcze nie wiemy.
Nie wiadomo.
Ja idący grać w Amonga, wiedząc, że Nondoran wyszedł. Dobra, możemy skipnąć.
Co ty?
Gremlin!
Gremlin, nie strzelaj,
No jak był ten mem, no kurde, no że ja muszę wam tłumaczyć.
Wejbiego nie strzelić, proszę cię.
Idźmy do admina. Róbmy upload. Może w końcu go skończymy. Dobra, świetnie. Można zrobić teraz kartę. Super. Prąd mi na chwilę wywaliło, już wbijam. Dobrze, Nondoran, nie ma problemu. Jeśli byłeś dobry, to straciliśmy i Huntera, i ja nie mogę wziąć roli. Więc czuj się zadowolony. Bądź z siebie dumny. Ktoś tam zabił? Tak. Ajajajajaj.
Co to było?
Przebiegał.
AB jest
No kto? Rufix znowu. No kto mógł zrobić?
No nie, No ja widziałem za ścianą, że...
Ta, widziałeś za ścianą, kurde. Widziałem
Nie, to tak,
przez ścianę, widziałem przez ścianę, że ktoś pada i nagle widzę, że biegnie Rufix.
To Rufix, bo Rufix biegł za mną.
Za plecami walnął. Ostatni bieg Rufix.
Ja biegłem
A AB jest 100% niewinny. AB jest 100% niewinny.
Że to Rufix.
No nie, no Rufix ostatni biegł i jebnął, no.
No nie, nieprawda. No to jest Dediri i AB.
Ta, Dediri i
AB jest 100% niewinny.
Zrobiłem światło i wybiegam i widzę, że Rufix ostatni biegnie od ciała.
Ale czemu tak
Zobacz na AB'ego.
Zostało walnięte.
Czy on może być niewinny?
I on zajebał za
Nie no, AB, wiesz, AB jest przeciwko, raczej jest niewinny, bo Wixa dała mu medyka, także wiesz.
Co?
No ale zobacz, zobacz na AB'ego.
<laughs> Tak, Medyka, no.
Czy on może być niewinny? Czy AB może być niewinny?
Wixa tak pyta się, kto biegł koło ciebie.
Nie było żadnego medyka, nie wiem, o czym mówisz, Gremlin.
Okej.
Fixa medyka.
Dobra, dawajcie.
No już rzućcie tego
Gremlin dajesz. Czemu dwa na mnie? O, impostorzy.
Wyjebaliście Sira jakby co, nie? Wixa jest zielona.
Ja jestem Sirem.
Sir morderca, bez serca.
Prawda, jestem zielona. On był Sirem, naprawdę.
On był szeryfem, o bogowie. Ajajaj. Witaj, kwiatusek. Już zostaniesz na dłużej. Dobra. Ajaj. No i teraz nie wiem, kurczę, kogo walnąć w takim razie. Ediri. Aha. Gdzie mi poszło? <laughs> Kto walnął flesza?
O, chciałem
Nie wiem, kurwa, użyjcie czasami mózgu, no ja pierdolę.
Świetnie mi poszło. <laughs> No on był szeryfem, no.
Aj.
Sorki. <laughs>
On był szeryfem.
Najlepsze jest to, że nigdzie nie byłem w stanie podłożyć tej bomby.
A to czemu nie mówiłeś, że szeryf się na tobie wyjebał, tylko...
Bo tego nie widziałem, bo zgaszone światła były, tylko widziałem krew za ścianą.
No przecież włączyłem światło!
Nie, to ja na
Jak widziałeś krew za
No nie wiem, padł.
zgaszonych to zrobiłem.
ścianą?
No tak.
A na kim to użyłeś, Arturo?
No na Rufixie, no.
No to kurde, jak mogłeś widzieć przez ścianę krew, jak on na tobie się wywalił?
Ja tego nie widziałem. No nie wiem, ja tego nie widziałem. Ja tego nie widziałem.
Czekajcie, bo muszę dołączyć jeszcze raz.
Wow.
Sorry, jak coś to mi wyjebało ten prąd na chwilę.
A, tym akcentem kończymy odcinek.
Dobra.
Trzeba było płacić.
Elo.